Siema widzowie, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Z tej strony oczywiście Antonirq. Dzisiaj sobie pogramy w Wiedźmina dwa. Wiedźmina dwa, Zabójcy Królów. Pewnie większość z was zna tę grę. To jest moja ulubiona gra. Damy sobie może na średni. No w sumie możemy dać na średni, możemy nawet dać na ultra, ale to tam nieważne. Prosiłbym was bardzo o zasubskrybowanie mojego kanału i zostawienie łapeczki w górę. Teraz będą gry, właśnie gry. Ostatnio mówiłem na filmiku, że nie będzie gier, nie będę jakby zanudzał grami, ale będą gry. Zresztą tak jak widać, Wiedźmin dwa jest odpalany. Wczytamy sobie mojego save'a z tamtego roku, bo tam nie jestem pewny, ale chyba mam ukończony poziom balista. A poziom balista ja go na przykład nienawidzę, bo jest okropnie ciężki. Dlatego też sobie go yy, ominiemy tak jakby. Głośność muzyki, głośność dźwięku, głośność dialogów. Wszystko damy sobie na, na, no, na dwa sobie może, da. Na dwa sobie dajmy, żeby mnie było dobrze słychać, albo nie. Dobra, może być. Mm, wczytamy sobie grę i to będzie gdzieś, ja mam tu ogólnie pełno zapisów. Niepotrzebnych <laughs> większość. Ile tych jedenastu? Ja nie mogę, ile tego? Do świątyni, dwudziesty dziewiąty zero ósmy dwa tysiące dwudziesty drugi. I to sobie właśnie wczytamy. Będziemy sobie grać.
Co z tymi toporami?
Zrobimy z tego serię, tak jakby.
Ruszcie życie!
O, mamy sześćdziesiąt klatek stałe. No to spoko. Będziemy tak sobie grać. Będzie mi przynajmniej wygodnie. Dobrze, chodźmy sobie to zrobić. Wiedźmiński medalion. Użyj medalionu, aby wykryć pobliskie pojemniki, potwory, miejsca mocy lub niebezpieczeństwa. Obczajmy temat, co tam się dzieje.
Teraz wszyscy zapłacicie podatek na rzecz wojska.
To są bezbronni ludzie.
Idź stąd i nie mieszaj się.
Eee...
Lepiej się stąd wynoście. Smok zaraz spali tu wszystko.
Patrz, jaki opiekuńczy. <laughs> Dobra, idziemy stąd. Jeszcze się zdążymy nachapać. Ech, wychodzimy.
Panie, dziękujemy ci. Dziękujemy.
Nie ma za co.
Nie no, nie będę im jakby pieniędzy brał.
Bądźcie ostrożni. Następnym razem możecie mieć mniej szczęścia. Ukryjcie się gdzieś.
Muszę znaleźć moją żonę. Widziałem, jak pędzili ją razem z innymi, jak bydło.
Powodzenia.
Właśnie, powodzenia. Ym, teraz chodźmy. To jest ogólnie mój stary zapis, a specjalnie go wczytałem, bo tutaj mam chyba właśnie tą balistę zrobioną. A to jest strasznie ciężki poziom.
Za jaką stratę, panie!
My prości ludzie, no. Ogień oczyści wasze brudne dusze.
Musicie mi dać znać, jak mam podgłaszać tę muzykę w komentarzach, o ile mi się uda w ogóle. Głośność muzyki dajmy sobie. No.
Prędzej! Nie mamy całego dnia!
Tak lepiej. Dobra. Gramy. Nie wiem do końca, gdzie mam iść. Przedostań się na teren świątyni. Ciężko powiedzieć, gdzie to trzeba iść.
To nas, panie żołnierzu.
Morda skubę! Kiedy my niewinni!
Obczajmy sobie wszystkie domy, trochę tam sobie popatrzę. Nie no, też nie będę im kradł. Nie brałem od nich pieniędzy za pomoc, no nie będę też im kradł pieniędzy. Dobra, chodźmy na drugą stronę.
Wiedźminie, może wygłosisz mowę do żołnierzy.
Nie mamy całego dnia!
Okej.
Tak będzie lepiej.
To nie tu na pewno. <clears throat> Góra. Można ją zabić, ale... Jakby no nie ma po co, ale można, nie? Oho, chyba trzeba się będzie bić. Dobrze mówię. No.
Śmierć tyranowi! Śmierć Foltestowi!
Dziękuję.
Zastawić przejście!
No właśnie.
Szybko!
I teraz trzeba będzie... Ja wiem, gdzie jest ta droga do bocznej alejki, tak w miarę.
To będzie gdzieś... No tam, gdzie w sumie <laughs> mamy iść, czyli do tego... No nasz cel pokazuje nam, że jest tutaj, ale to nie jest tutaj nasz cel. Nasz cel jest gdzieś indziej. W sensie na tamtej stronie. Idziemy.
Dla wszystkich.
Dowódca. O właśnie, miałem z nim porozmawiać.
Nie pałętaj się tu.
Zostawcie ich. To niewinni ludzie.
To nie są ludzie! To jest pomiot lawaletów! Chwast, który będzie się plenił, dopóki nie wyrwie się go z korzeniami! Tak, żeby się więcej nie odrodził! Zdrada roznosi się jak zaraza, dlatego nikt nie wyjdzie stąd żywy! A ty się w to nie mieszaj!
Nie będę stał i patrzył, jak mordujecie bezbronnych.
I co zrobisz?
Zabiję cię.
Mam świadków, że nie chciałem twojej krwi. Wygrałeś! Oszczędź!
Wypuść ludzi. Już.
Odblokować drzwi.
Mhm.
Złożę raport komu trzeba.
To składaj.
No i dobrze.
Spróbujcie coś spalić, dotknijcie jakiejś kobiety, a sam król dowie się o wszystkim.
Idziemy. To nie tu. <laughs> Hm. To gdzie to trzeba iść? Ja już się teraz pogubiłem trochę, jak mam być szczery. Aha, dobra. Fajnie. Już chyba wiem. Ja ogólnie w tę grę od dłuższego czasu nie grałem, więc trochę zapomniałem, ale kiedyś w nią grałem dość dużo, więc coś tam też kojarzę.
A teraz, kurwie syny, odpowiecie za zdradę.
Za jaką zdradę?
O, no i to będzie właśnie chyba tutaj. Tak, to trzeba rozwalić.
Nie znamy się na polityce. La Valette przegrał, to i łasicie się jak psy.
No to już mi nie trzeba pokazywać. O nie. Ja nie lubię tej studni ogólnie, ale no.
No się, no nie jest to najlepszy poziom. Wow, jaki zamach. Aż, aż mi ekran rozmazało. A i tu jeszcze zobaczymy, czy coś jest. O, tak, tak, tak. Pieniążki. <laughs> Zawsze wezmę. Nie, teraz się akurat, teraz akurat żartuję. Hmm. Autozapis? Chyba tak. Ale tak dla pewności jeszcze sobie zapiszę grę. Ciemność. No. Jest ciemno. Mam nadzieję, <laughs> proszę tylko, żeby to na pewno było już po, ba po baliście. Aha, fajnie. Dobra. Drzwi zamknięte. Drzwi zamknięte, to gdzie mam iść? A tu jest ta studnia. No to gdzieś musi... To nie wiem. W sensie... Jakiś klucz jest, czy co? A tutaj! <laughs> Wiedźmińskie zmysły używam. Aha. No chodź tu.
Zdychaj.
Proszę bardzo, już po tobie. O, tu jest jeszcze jeden przyjaciel. Ej, oni, oni są na jednego ciosa z tego, tego. Patrzcie tu. No dobra, nie na jednego ciosa, ale gdy już się im trochę zada i się je rąbnie, to jest już potem je łatwo zabić. Nie są to trudne potwory do zabicia. Lepiej dla graczy, chociaż mniej zabawy jest w sumie. No. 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 Wymachiwanie mieczem. Da się tędy wejść? No musi się dać. Na pewno się da, tylko trzeba się kawałek oddalić. Przynajmniej ja tak zawsze robiłem. I otwieram. No i do góry. I znowu save'ik.
Scoia'tael.
No. <laughs> Wow.
Idziemy na górę. Tam, gdzie trzeba. I tu będziemy się bić. Tu dopiero będzie ładna bitka. Dobra, nie przeklinaj, bo i tak zaraz umrzesz. Nie ma sensu. Nie powtarzajcie ich. Nieładnie jest przeklinać. Bijemy. No, dajesz. Cyk. Chyba cię pogięło, że nie będę cię bił. On już, on już ten, ja już miałem schowany miecz, nie wiem czego. Nie pytajcie. O, dobra, tu się otwiera, tak? No to wychodzi. Dobra. Znowu autozapis. A później się dziwię, że mało miejsca na dysku. Dobra. Teraz te drzwi są zamknięte, jak, jak dobrze pamiętam, albo na odwrót. Hmm. Dobra. To jest dla mnie ogólnie łatwe, dlatego że gdyby nie fakt, że przechodziłem tyle razy już Wiedźmina i nigdy mi się nie udało przejść całego, to bym, to by mi tak dobrze nie szło. Na przykład już się nauczyłem tak brać zamach. Jak widać. Tych bez zbroi jest łatwo zabić. Otwórz bramę. Najpierw to ja muszę znaleźć klucz, a ja kojarzę gdzieś, gdzie jest ten klucz, tak nawet. Gdzieś, gdzieś tu na pewno jest. Nawet nie muszę sprawdzać, czy mam znaleźć klucz, czy nie. Może by tak streamował coś widzowie z Wiedźmina dwa? Co wy na to chcecie?
Jak chcecie, to mogę spróbować coś tam postreamować. O, jest! Klucz, ej, ale to szybko mi poszło. To ogólnie jest taki plan, że to ma być film tak w miarę możliwości bez cięcia. Porozmawiaj z Foltestem.
Właśnie zostałeś najbardziej utytułowanym wiedźminem na świecie i najbogatszym.
Trzymam waszą wysokość za słowo.
Widzisz, Vernon? Geralt dał radę.
W samą porę. Kapłan raczył udać się do swoich bogów.
Widziałem na rzece Scoia'tael.
Gdzie dokładnie? Ilu? Jakie mieli barwy?
Chędożyć elfy, potem się nimi zajmiemy. Do świątyni!
Teraz będzie cutscenka. Z lochów. <laughs> Mówiłem?
Scoia'tael. Kawałki układanki zaczynają do siebie pasować. Albo mówisz prawdę, albo bardzo dobrze zmyślasz. Chcę usłyszeć resztę.
No nie.
Na początku wszystko szło gładko, póki nie trafiliśmy na Ariana La Valetta.
Trzeba zrobić tę balistę. Zrobimy tę balistę, przynajmniej spróbujemy i koniec. Pominimy sobie to, bo to już chyba każdy widział ogólnie. Jak nam nie będzie z tą balistą szło, to będą dalej odcinki z Wiedźmina. To nie koniec. Wow, ładnie się dzieje. Już mi F P S-y ska- skaczą. Okej, to chyba tyle. Wow, e. Ej, a tu można przejść?
Muru jest nasz!
Ano. Lordzie Soiksen, sforsujcie bramę!
To dobry dzień. Za mną, panowie! Za Temerię!
Nie ukrywam, że będę czasem pomijał.
Lordzie Swan, wasi ludzie idą ze mną. Musimy dostać Ariana La Valetta i złamać morale obrońców miasta.
Wedle rozkazu!
Geralt, panowie, za mną! Po chwałę!
Okej, na pierwszej linii. Ojejku, jejku, jejku.
Cofnąć się do kurwy nędzy! Zabranie! Kurwie... Jak tak...
Tam, gdzie będą przeklinać, będę pomijał, bo to nieładnie.
Balista powinna załatwić sprawę.
Pamiętajcie, nie przeklinajcie. Dobra. Eee...
No i teraz będziemy się z nimi bawić. W zabijanki. No i po co? Jak się dobrze tę balistę naciągnie, to później się łatwo strzeli. Ale mamy już przynajmniej za sobą tamte poziomy. Czyli nie będziemy musieli ich robić, chociaż tyle dobrego. No i tego odcinka też nie będę jakoś super montował, od razu mówię, że nie ma sensu. Te odcinki z Wiedźmina może w ogóle nie będą montowane jakoś specjalnie. Poza tym, że czasem trzeba będzie pikać przekleństwa. Aha. Naciąganie balisty. Gdy na ekranie pojawi się symbol przycisku i pasek postępu, należy jak najszybciej wciskać podany przycisk. Jak najszybciej! Aha, bo to trzeba naj... A jak najszybciej, dobra. To jak, bo jak będziemy naj... jak najszybciej to zrobimy, to jak najszybciej? Szybciej nie umiem. Dosłownie, szybciej nie umiem. Nawalam przy tym przycisk jak tylko umiem. Aż się zmęczyłem. Ojejku, jejku, jejku. Ojejku. Okej, i teraz wyceluj balistę. Także szybciej się nie da, tak klikać, tak? Dobra, mocniej nie umiem. Pewnie... A następnie wystrzel? O, już będę wystrzelał. Ej, ale super, to dobrze, bo nie wiedziałem, że to trzeba po prostu szybko naciskać. Ja się zawsze z tym męczyłem. Wystarczyło tylko to przeczytać. Antek, ty głupku. Ja nie mogę, ja to tyle razy robiłem, a to wystarczyło tylko w to spamić. Masakra. Ja nie mogę.
Na wieżę, chłopy, na wieżę!
Poważnie? To trzeba będzie znowu robić? Nawet se nie rób jaj. Może będę musiał to wszystko od nowa robić. Przecież dopiero robiłem. Pewnie będziemy musieli zostawić na następny odcinek. Nie mam zamiaru się teraz z tym bawić, chociaż w sumie może. Nie, na pewno nie. Na następny odcinek.
I bo gdzie my to wychodziliśmy? <laughs> Tutaj? Tu się nie da wdrapać. Może tędy? O. Zabić rycerzy. A może tego nie trzeba będzie już robić. Tylko można wybrać. O ty. Mogę się tu wdrapać? Mogę. Dobra. Dokończymy ten, ten poziom, bo już nam się nagrywa chyba z godzinę ten film.
Kto pierwszy na wieży, temu wina nigdy nie zabraknie! Wyrżnąć mi to robactwo! Rozwalić to już! Topornicy! Porąbać na szczapy!
Dobra, rozwalać. To my sobie zapisujemy grę i ja już będę ten odcinek, widzowie, kończył. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Jak się wam nie podobało, to w dół. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę, będę wam bardzo wdzięczny. Do następnego. Cześć!